Wyobraź sobie, że, że e, e, po odejściu z tego świata ludzie szukają światła. Dlaczego? Dlaczego szukają światła po odejściu z tego świata? Przecież, jeżeli spojrzysz na to z właściwej strony, zobaczysz, że mam rację. Ja nawet nie muszę dwóch słów używać. Zobaczysz, poczujesz to. Poczujesz to. Świeczka nie potrzebuje światła. Ona jest światłem. Jeżeli wystarczy w domostwie, zapali się jedna, świe jedna świeczka, to wszystkie inne mają możliwość odpalenia się od tej jednej świeczki. Jeżeli w domostwie nie ma żadnej świeczki odpalonej, wszyscy są umartwieni. Był fragment z poprzedniego filmu, jaki dokonałem kilka dni temu. I przesłuchałem go kilkukrotnie, ze względu na to, że za każdym razem to robię, aby zauważyć niektóre błędy w sposobie nagrywania. Przykładowo, dzisiaj ustawiłem jeszcze raz mikrofon. Mam nadzieję, że. że Odsłuch będzie dużo lepszy i przyjemniejszy dla ucha. Już się zastanawiałem, czy aby nie zmienić mikrofonu, ale postanowiłem, że jeszcze w ustawieniach zrobię tyle, ile jest możliwości, ażeby lepiej się słuchało, bowiem o tym, że słuchacie to pewnie na słuchawkach coś tam robiąc, no to nie może być tak, że jest to nieprzyjemne. Zdaję sobie z tego sprawę, że wszystko ma być przyjemne również. No, i przesłuchiwałem to kilkukrotnie, i zauważyłem, usłyszałem pewnego rodzaju sformułowanie. I nie dawało mi to spokoju, że gdzieś, w którymś miejscu, już to słyszałem. Widzicie, badanie poszczególnych elementów sprawia, że przechodzisz z jednego punktu do drugiego i jeżeli w swojej głowie lub na kartce nie zapiszesz wcześniejszy to jest tak jak jak pszczoła pszuka, lata z kwiatka na kwiatek z kwiatka na kwiatek tak? czyli z danego elementu układanki na inny ponieważ trzeba ułożyć na przykład listki w tym kwiecie żeby on był dopełniony i wtedy te dopełnione puzle, kiedy jest pomost do tego wcześniejszego one się połączą jak nie ma pomostu to one będą rozerwane jeszcze trzeba trzeci kwiatek czwarty piąty szósty połączy się z pierwszym potem siódmy ósmy dziewiąty dziewiąty się z pierwszym i szóstym i czwarty się dołączy Ponieważ nie wiesz, które puzle będą się łączyć ze sobą, dlatego wymaga to czasu. Nie wszystkie puzle, które badasz, e, można w jednoznaczny sposób złączyć ze sobą. One potrzebują być jakiś czas rozłączone. No a że to trwa dziesiątki lat w tych badaniach, to niektóre były bardzo rozszerzone przez bardzo długi okres czasu i trzeba było mieć ogromną cierpliwość, i trzeba ogromnego zaparcia w tym, aby to utrzymać, ponieważ są niektóre elementy, które mam w głowie i nie wiem, jak je dopasować. I jeżeli nie wiem, jak je dopasować, no to nie wiem, co mam z nimi zrobić. I w głowie się zaczyna kiełbasić. Dlatego trzeba dobrze poznać umysł, żeby wiedział, w jaki sposób kombinuje, w jaki sposób uruchamia elementy, co by zaprzeczyć, co by podstawić nogę, i tak No i przesłuchiwałem ten film poprzedni i mówię, tam coś jest, ale gdzie ja to słyszałem i przeglądam w pamięci i natrafiam na slajd. Sprzed 20 iluś lat i mówię: Tam coś musi być. Przeglądam notatki. Mówię: Nie ma. Nie ma. Tam, gdzie myślałem, że może być, nie ma. Przeglądam inne notatki. Nie ma. No i przeszła myśl: Uroiłeś to sobie. Uroiłeś to sobie, a widocznie było tak zwane podobieństwo, a umysł, wiadomo, że potrafi dostawić dostawić element, czyli, czyli masz przepuszczenia, że coś robiłeś, to on ci wmówi, że to robiłeś ze względu na to na przykład nawet poukłada ci wizję tego, że to robiłeś. Jesteś święcie przekonany, że na przykład tam położyłeś klucze. Nawet widzisz, jak te klucze tam kładziesz, a okazuje się, że one są w całkowicie innym miejscu. Umysł potrafi, potrafi doprowadzić do sytuacji, że, że nawet w miejscach, gdzie jest pytanie, potrafi dołożyć tam scenariusz cały i ty tego widzisz, jesteś przeświadczony czy przeświadczona o zaistnieniu danej sytuacji. Jesteś wręcz pewny, że tak było, czy pewna. No i tak samo tutaj. Słyszałem, słyszałem pewien dźwięk pewnego słowa i mówię: Znam cię, znam cię. Poprzedni film był bardzo istotny. Nie wiem, jak wiele osób dostrzeże, zrozumie i nie podda się mimo tego, co tam zostało opowiedziane i nagrane. Ja się z tego absolutnie nie wycofuję. Chciałbym tylko Wam nadmienić, że to, to, co jest opisane w tamtym filmie, ma Was bardziej motywować, jak demotywować. Bo nawet w momencie, kiedy. Kiedy wydawałoby się, że coś jest nie do osiągnięcia. Wystarczy jeden puzel, jedno spotkanie, jedna rozmowa, a odmienia wszystko dosłownie, bo kliknie i odmienia dosłownie, jak za, za magiczną różdżką, całe Twoje spektrum życia. Wystarczy pojawić się w jednym odpowiednim miejscu. Wszystko się zmienia. Dlatego nie spisujcie siebie na straty, i nie spisujcie swoich fantazji, marzeń, czy, czy, czy jakichś rozmyślań na straty, ponieważ nie po to nagrywam. Punkt zero jest po to, żeby obnażyć wszystko, i jak jest obnażone, to dopiero wówczas wiemy, co z tym zrobić. Bo takie zdania, że po co o tym mówić, bo to przecież straszy, a jak straszy, to te są niskie wibracje, a niskie wibracje sprawią, że nikt nic nie zrobi. Kompletna bzdura. Trzeba się zaznajomić, w jaki sposób umysł komponuje całą symfonię, zobaczyć, że ma niskie tony i wysokie tony. Należy zauważyć, że to współgra ze sobą 24 godziny na dobę i umiejętnie przechodzić pomiędzy sekwencjami nie zaprzeczać albo też uciekać od jakiegoś rodzaju form myślenia. No i wracając do tego słowa, trzymam je i mówię, mówię, uroiłeś to sobie. To nie tak. Co ty myślałeś, że być może aligatorze, że coś w tym jest? Ale przyglądam strona po stronie dalej. I mówię, jest, mam Cię, znalazłem. To jest niesamowite, bo całkowicie w innym miejscu, ale również jest o tym. No i można by było powiedzieć, że umysł pamięta, a wraz z pójściem w wiedzę po prostu dookoła jeszcze historię napisał. Tylko, że bardzo często wchodząc w jakiś temat, ja idę jak na czystą kartę i ja wiem o tym, że zdarzają się podobieństwa, ale to właśnie w momencie kliku, kiedy ja zauważam powiązania, ja ich nie wyszukuję z poprzednich lat, żeby przetransformować, przetransportować do nowych badań, tylko bardzo często wchodzę na nowo. A wiedza o tamtych wydarzeniach oczywiście jest w umyśle. I on potrafi łączyć albo generować słowa, przez które przechodził, ale nie w tym wypadku. To było zamierzone użycie danego słowa i sformułowania. Zatem przeczytam Wam coś. To było napisane 25 lat temu, więc, więc mój sposób pisania lub postrzeganie na niektóre elementy już się klarowało, wiedziałem dokąd. Ale nie potrafiłem niektórych elementów sprecyzować o czym, o czym patrzę. Może tak, co, co widzę. Więc brałem z tych elementów, które gdzieś zasłyszane, ale zdanie już miałem, ale ze względu na to, że, że nie chciałem wymyślać koła, tylko układać, a nie zatrzymać się jak to nazwać, jak to, tylko układałem po prostu. Zawzięcie codziennie układałem, i w późniejszych latach dopiero zauważałem, że to słowo to tu nie pasuje. Tu pasuje, a to tu pasuje, a to tak. Albo to słowo jest nieadekwatne do danego zjawiska. Mm, ok, rozumiemy? To więc ja to wam przeczytam. Napisałem to 25 lat temu. Posłuchajcie. To miejsce jest oazą przed tymi, co uciekli. Z martwego miejsca, by życie kontrolować i bariery w rozwoju rozłożyć nad ziemią. Będzie narastała pustka, która dopełni, którą dopełnić trzeba będzie pod kątem widzenia każdej energii i nadać jej nową nazwę. Tam zrozumienie całości panować będzie dla tych, co zatracili swą tożsamość, jak i walczących o ja. Odbuduje się słowo możliwość i powstaną cuda materialne i duchowe. Upadnie, dur, e, upadnie mur między światem życia i śmierci. Nowa wizja świata człowieka i ducha. Tam zakończy się to, co początek miało, gdy martwe miejsce powstało. I mówię, Zrobiłem oczy, ale mówię: To jest powiązane ze sobą. To było 25 lat temu. Ja nie miałem zielonego pojęcia, o jakie martwe miejsce chodzi. Nie miałem wówczas zielonego pojęcia, o jakie martwe miejsce chodzi. Dziś już wiemy, o jakie martwe miejsce chodzi. Ale to, wraz z tym wszystkim, co się dzieje dookoła, możecie sobie powiązać. Ja w tamtych czasach miałem wizję za wizją. Byłem jak, jak, jak wizjoner. Miałem wizję za wizją i je tylko spisywałem. One wszystkie właściwie się zrealizowały. Tylko ten kanał i cały projekt nie jest o wizjonerstwie. Tylko o tym, w jaki sposób iść i o podróży. Wizje były do czego innego mi potrzebne. Martwe miejsce, umartwieni, wygenerowane przez bionegatyw. To jest tak mocno powiązane ze sobą, że miałem aż ciarki. Chodzi o to, że ja pewne rzeczy. A właściwie wszystko, co robię, jestem 100% pewny. Ja mam pytania, ale jak ci się umyślę, że powiążę jedno z drugim, bo ja nie mam z kim rozmawiać. I na pewne rzeczy bardzo długo czekam. Nie szukam w książkach, czy ktoś inny to napisał albo zrobił. Jestem bez książek. Więc bazuję tylko i wyłącznie na tym, co udaje mi się napisać. Zobaczyć, zauważyć, i tak dalej. I muszę zastosować zaufanie, oczywiście w jakimś marginesie błędu, ale zaufanie do samego siebie. I poprzez to zaufanie ufam też, że to, co mówię i przedstawiam Wam, jest pełne szacunku, godne zaufania. I że nie dopuszczam się naciągania czy oszukiwania Was, jak i samego siebie. Martwe miejsce. Zwróćcie jeszcze raz uwagę na to, co było w tamtym filmie. To jest, uważam, że jest istotniejsze niż się wydaje, ponieważ my wchodzimy w moment, i ja to nazwę ostrym zakrętem. Są dwie wizje, które się nie zrealizowały, i nie mam ochoty, aby się zrealizowały. Są dwie połączone ze sobą. Nie chciałbym, żeby się zrealizowały. A jest taka sama szansa, jak i pominięcie. Jednak gdy wyjdziemy i się to zrealizuje, O chciałbym, żeby co po niektórzy byli gotowi. To nie będzie woda czy ogień. To będzie inna sprawa, która może się wydarzyć. Tamte to są tylko i wyłącznie takie trzęsienia. Ale, ale to, co napisałem, to, co powiedziałem, to, co opowiadam idzie jak w paszczę lwa cały czas to nie jest tak że im więcej powiem tym więcej się zrealizuje tą paszczę bo to by oznaczało że tylko idzie wedle mojej woli a przecież tak nie jest i o tych rzeczach niewiele osób mówi więc nie jest tak że ludzie Mówią o negatywie, on się realizuje. To jest bzdura. Ludzie mówią o negatywie, produkując bionegatyw, ponieważ nie szukają rozwiązań. To jest problem. Nie o tym, że o tym mówimy i to się realizuje. To nie jest problem. Z martwego miejsca. Którzy uciekli z martwego miejsca. Mam dreszcze. Zwróć uwagę, bo być może jest tak. Ale nie musi. Że czasu zostało już niewiele. Ale to nie jest tak, że to jest koniec świata. Wydarzenie X. Ale czy chcę? Nigdy wcześniej. Budowałem wobec tego co widziałem dzisiaj buduję pomimo tego co widziałem ja nie buduję tak żeby to się zrealizowało mało tego są takie momenty że zapominam całkowicie o tym wszystkim i staram się tak być taki całkowicie zwyczajny i, i może to jest mój błąd może to jest mój błąd? Muszę to przemyśleć. Może to jest mój błąd? Nie wiem. Tak czy siak? Na tyle dzisiaj. Albo dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.